Słowo, które nas też prowadzi w Adwencie, to jest prorok Izajasz i obrazy, które pokazują, jak Książę Pokoju, który ma nadejść, przyniesie ten pokój, jak przemieni to, co jest ciemne, w jasność, jak Liban zamieni w ogród. To też temat jakoś pokrewny tego, co rozważamy na tej drodze roratniej. Wierzę, że widzimy też pewną zmianę, pewne przejście, że żyjemy też każdego dnia codziennością, bo Bóg działa w twojej i mojej codzienności. Siódma strofa, kolejna, brzmi: A wszyscy, co wędrują i o miriadach łask opowiadają, rany me rozjątrzają jeszcze, śmierci wydają czymś. Co, co rusz wyrzec chcą, lecz leukocą. Oblubienica, więc ty i ja, Święty Jan od Krzyża pokazuje, że nadal odczuwa brak. Nadal przeżywa brak ze względu na to doświadczenie spotkania z Bogiem, ze względu na to, że słyszała nieraz wielu świadków, że ludzie zaprowadzali jakoś ją też i zanosili do Boga, ale to nie wystarcza. Świat przyrody to poznanie Boga, zachwyt nad przyrodą, nad drugim człowiekiem, nad przestrzenią stworzenia. To też nie wystarcza. I, i głód Boga, który się pojawia w nas w takim momencie, jest uzasadniony. Święty Jan od Krzyża mówi, że Bóg chce opatrywać naszą ranę, ale też jakoś ją rozdziera. I to rozdarcie, tak jak mówiliśmy wczoraj, powoduje tęsknotę. Ten głód się coraz bardziej będzie potęgował. Dlaczego? Bo Bóg działa z obfitością, Bóg działa w licznych osobach, Bóg daje się spotkać w wielu miejscach, w mojej i twojej codzienności, ale wielkość łask doświadczanych przez innych, nawet przez świat stworzony, przez tych, którzy będą najpiękniej mówić o Panu Bogu i dawać świadectwo, nie będzie dla nas jakimś sposobem na osobiste spotkanie z Bogiem. I bardzo często jest to taki lichy przekaz, to znaczy pojawia się taka sytuacja, że no i co z tego? Przecież ja tego nie mam. Albo czemu ja tego nie mam? Co robię nie tak? Mogą się rodzić takie pytania, bo one wynikają z tęsknoty. Znaczy ja też bym tak chciał. Ja też bym chciał takiej pełni.
I święty Jan od Krzyża mówi, że nie możemy się na tym zatrzymać. Dlaczego? Bo będziemy coraz bardziej cierpieć. Te rany, które są wynikiem tęsknoty za miłością, a nie porównywania się, są zupełnie inne. Te związane z tęsknotą, nie, będą nawet popychać nas w jakimś momencie do pragnienia śmierci, ale nie śmierci samej dla siebie, ale śmierci ze względu na to, żeby już spotkać się z Bogiem, żeby już Go dotknąć, żeby być w tej pełni miłości. I Bóg daje nam nieustannie takie odczucie ognia, ale czujemy, że ono jest większe u innych, że da się bardziej. Nie? Stąd to pytanie, które będzie nas też ranić jeszcze, dlaczego ja tak nie mam? Dlaczego u mnie to nie działa? Dlaczego pomimo największych pragnień, najszczerszych tęsknot, to doświadczenie nie jest mi obecne? I święty Jan od Krzyża w tej strofie w taki poetycki sposób powtarza słowa co, co, co rusz wyrzec chcą. Pokazując przez to, że nawet najwspanialsze świadectwa to jest jakby jąkające się mówienie o Bogu. Jakby ono nie wyrazi tej pełni. Ono jest jakąś namiastką. Dlaczego? Bo tajemnicy nie da się wysłowić. A my chcemy ją jakby zagarnąć, chcemy ją posiąść, chcemy, by była naszym udziałem. I ludzka mowa, nawet jeśli my czegoś doświadczamy, nie jest w stanie wyrazić tej tajemnicy. Najgłębsze sprawy Boże, trudno jest o nich nawet jakikolwiek opowiedzieć, dlatego tak na marginesie święty Jan używa języka poezji, żeby pokazać, jak to można wyrazić, ale to i tak jest małe i słabe. Więc człowiek cierpi, cierpi i pragnie, aby to cierpienie się skończyło. Więc pragnie spotkać się z Bogiem. I tak rodzi się umieranie. Poznajemy Boga, a mamy doświadczenie, jakby On się coraz bardziej oddalał. Mamy doświadczenie jakiegoś spotkania na modlitwie, w codzienności naszej, ale czujemy, że to nie wystarcza. Takie nieustanne doświadczanie pociechy i strapienia, jakby powiedział święty Ignacy z Loyoli. Co trzeba <clears throat> w tym miejscu, w tej drodze zauważyć? Że musi zamknąć się etap poszukiwania Boga ukochanego w tym, co jest zewnętrzne.
Że dusza jakoś w sposób pewnie naturalny nie, zauważa, jeśli długo trwa ten etap, że to męczy, że to nie daje zaspokojenia. Że nawet najwspanialsze osoby, najwspanialsi ludzie, najwspanialsze wydarzenia, rzeczy, że w nich nie da się odkryć pełni. I wtedy trzeba przejść z tych odczuć, nie z tego świata stworzonego, oczywiście dalej się nim zachwycać, ale już nie jako sposób na odkrycie Pana Boga w pełni, do doświadczenia czy do doświadczeń wewnętrznych, czyli do świata ducha. I to najczęściej robimy, zobaczcie, że zaczynamy zatrzymywać się, nie zatrzymamy, czy ze względu na jakieś wydarzenia zewnętrzne, czy te wewnętrzne, że człowiek coraz bardziej, idąc za Panem Bogiem, zaczyna iść w głąb siebie. Przestają go cieszyć i radować jakieś rzeczy, jakieś sytuacje. I w tej drodze duchowej oczywiście, bo one są potrzebne. Więc zaczynamy, mówi święty Jan od Krzyża, wchodzić w to, co jest wewnętrzne. Bo dusza odkrywa, że jeśli nie na zewnątrz, to może wewnątrz mogę odkryć oblubieńca. Tam się z nim spotkać. I, i to, czego nie da się wysłowić, a nazwane przez Jana od Krzyża właśnie tajemnicą, czeka na odkrycie. Więc co z tej siódmej strofy święty Jan mówi, że mamy zapamiętać? Po pierwsze, że całe życie uczymy się i poznajemy. To nie jest tak, że w ciągu życia poznamy pełnię, tu i teraz, ale będziemy zbliżać się do tej pełni. Że ten, kto kocha, chce poznawać, a z tego poznania będzie rodzić się jeszcze większa miłość. A jak będzie rodzić się większa miłość, to będzie rodzić się też większa tęsknota. Po drugie, trzeba uczyć się też od innych, ale pamiętać, że to nie wystarczy, że doświadczenie kogoś nie zaspokoi mojego spotkania z Bogiem. I że nie jestem kopią i nie mam być kopią kogoś drugiego. Mogę przyjąć, tak jak chcemy przyjąć drogę Karmelu teraz w tych roratach. Ale te osobiste wymiary spotkań, one są niepowtarzalne, one są wyjątkowe i jedyne. Po trzecie, mamy nie zazdrościć wyjątkowości doświadczenia Boga innym. U ciebie nie będzie tak samo. Może będzie podobnie, może będzie w jakiś sposób coś ci pomocne, ale nie będzie identycznie. To jest niemożliwe. Dlaczego? Bo mówiliśmy wczoraj, że Bóg w swojej nieograniczoności, nieskończoności wyraża się na miliardy sposobów w każdym z nas.
I to jest niepowtarzalne. A więc twoja droga jest niepowtarzalna i jedyna. Po czwarte, z tej strofy wynika, że mamy być cierpliwi, czekać cierpliwie. Widzimy, że słowo staje się ciałem u innych, widzimy, że to działa i pytamy, dlaczego nie u nas. Trzeba sobie mówić, przyjdzie czas. Przyjdzie ten moment. I po piąte, jeśli świadectwo wyjątkowości doświadczenia Boga u innych, mimo że porywa innych nawet ludzi, a w tobie nie działa albo cię nie pociąga, to święty Jan mówi, nie przejmuj się. Nic złego się nie dzieje. Ty masz swoją wyjątkową drogę. W ten oto sposób przechodzimy do strofy ósmej, gdzie czytamy: Jak możesz nadal żyć, życie trwać, choć nie żyjesz tam, gdzie jest twoje miejsce. Gotowe, by umrzeć niczym strzałą, otrzymujesz każdą myśl o nim, jak i jej poczęcie. Święty Jan sugeruje, że sprawy, które poruszamy od pierwszego dnia, od pierwszej strofy, człowiek jest w stanie zrozumieć tylko wtedy, kiedy ma pragnienie i doświadczenie spotkania z miłością Boga. Bez względu na to, jakby ono nie wyglądało. I chodzi o to, że nie ma to być pobożna, pobożność taka zewnętrzna, ta, która nie przemienia, sam kult. Ale tutaj chodzi o serce, że nie wejdzie w głąb spotkania z Bogiem i dalej szukając umiłowanego ten, kto nie doświadczył chociażby namiastki Jego miłości. Że to jest niemożliwe. Praktyka tego nie zrobi. Ona jest ważna, ale ona jest owocem spotkania. Trzeba to sobie naprawdę ustawiać w taki sposób. I dawać oczywiście Bogu zawsze możliwość, chociaż to może dziwnie brzmi, że On może być tajemnicą. Że On może się ukrywać. To, o czym mówiliśmy kilka dni wcześniej. I trzeba zgodzić się na tę tajemniczość Boga, na to ukrywanie. Trzeba pozwalać Bogu być sobą, bo Bóg pozwala tobie być sobą. Więc to, co pokazuje świat o Bogu, to, co pokazuje ludzkie doświadczenie, prowadzi do pytania o sens życia. Piękno przyrody to tylko ślad Boga. Ludzkie świadectwa, doświadczenia innych o działaniu Pana Boga w ich życiu, to mówi święty Jan, jakaś jąkająca się mowa. Dlatego y, przechodzimy do tego, co jest wewnętrzne. I oblubieniec, czyli ty i ja, zaczyna dyskutować z własnym życiem, z własną historią i stwierdza, że to życie nie jest celem samym w sobie.
Że my nie mamy celu, żeby to życie tutaj było pełne, bo tak się nie da. I co zaczyna się dziać w nas i przez nas? No zaczynamy i możemy zaczynać tęsknić, to co mówiłem już trochę w strofie siódmej, za śmiercią. Że życie widzimy jako umieranie, a śmierć widzimy jako życie. A najlepszym tego stwierdzeniem jest takie zdanie: żyję nie żyjąc w sobie oraz umieram, bo nie umieram. Skąd takie myśli, takie słowa Jan od Krzyża nam je daje? Bo każdy z nas chce żyć pełnią, a ta jest niemożliwością. I dusza nie chce połowiczności w pewnym momencie. Jestem zmęczona, taka utrudzona. I dlatego jej wnętrze zaczyna jakby obumierać, bo nie może być w swoim właściwym środowisku życia. Dlatego na tych pierwszych etapach albo przed nawróceniem my chcemy doświadczyć różnych przyjemności, myląc je z pełnią życia, tego wiecznego. To trochę tak, jak możemy się wtedy czuć już na tym etapie ósmej strofy, jak ryba wyciągnięta z wody. Że żyjemy w świecie, ale czujemy, że to nie jest nasze środowisko. Że mamy tutaj żyć, a z drugiej strony nie chcemy tutaj żyć. Ale nie, że nie chcemy, żeby uniknąć trudu i cierpienia, ale jest w nas głęboka tęsknota za Bogiem. I chcemy, aby ta tęsknota się zrealizowała. Więc ciało wtedy jest jakby przeszkodą, czas ograniczeniem, ziemia wygnaniem, a Bóg jakąś nieskończonością, niedoścignioną obecnością. Jak teraz dusza ma to pogodzić? To znaczy to doświadczenie tu i teraz, życia dzisiaj w swojej codzienności, z takim doświadczeniem życia pełnią w przyszłości. No oczywiście pierwsza rzecz, którą szatan będzie podpowiadał, to najlepiej zakończyć to życie. Najlepiej przerwać tę gehennę. A Bóg mówi, jest inny sposób. Że człowiek został stworzony, ty i ja, do wieczności. Bóg, wiemy, że uczynił nas obrazem własnej wieczności po to, żebyś każdego dnia wypełniał świat wiecznością. Twoje życie ma się nie kończyć. Twoje życie jest po to, żeby wieczność może była dla innych, żeby wieczność się wydarzała dzisiaj.
W twojej i mojej codzienności, wokół ciebie. I to nieżycie, to może stawać się wtedy życiem, kiedy pozwalamy wypływać wieczności z siebie. Kiedy zaczynamy wypełniać świat wiecznością, mówi święty Jan od Krzyża. Kiedy zaczynamy żyć wiecznością pośród czasu. Czyli tu i teraz. To trochę tak jakby patrząc na świecę, czy roratkę, czy te świece ołtarzowe, widzimy, że one, czy te, które macie ze sobą, zachęcam, by je trzymać na roratach, nie bójmy się. Ta świeca, zobaczcie, rozjaśnia ciemność. Ale dlaczego? Bo się spala. Gdyby nie spalała się, czyli gdyby to nie było kosztem jej samej, to nie rozświetli ciemności. I takie jest nasze życie. Kiedy ono się spala dla Boga i dla innych, to wieczność staje się udziałem tu i teraz. I to jest cel życia tu i teraz. Święty Jan od Krzyża napisze, dusza żyje bardziej tam, gdzie miłuje, aniżeli w ciele, które ożywia. Ponieważ w ciele dusza nie posiada własnego życia, wprost przeciwnie, to raczej ona daje życie ciału, sama zaś żyje w tym, co miłuje. Co to znaczy? Że skarga wobec tego ziemskiego życia będzie w nas powracać. Że nasz duch będzie ciągle czuł się ograniczony, jakby spętany. Ale z drugiej strony będzie napędzał ciało i ożywiał codzienność wiecznością. Więc co mamy zapamiętać z tej strofy? Że mimo odwiecznej przynależności do Boga, twojego pragnienia, więzi z Nim, Bóg chce cię tutaj na ziemi. Chce twojego życia. I mamy to przyjąć jako zadanie. Po drugie, żyjąc świadomie na ziemi, będziemy doświadczać nieustannej tęsknoty za wiecznością, ale mamy się wtedy starać żyć w świetle ostatecznego celu. Po trzecie, głębokie doświadczenie Boga będzie rodzić w nas pragnienie śmierci. Musimy o tym wiedzieć. I to jest dobre, bo w naszym ewangelicznym myśleniu no śmierć jest potrzebna, żeby spotkać się z Bogiem. Ale to musi, i Bóg pewnie nas będzie oswajał z takim myśleniem i oddramatyzowaniem tego doświadczenia śmierci, tego jedynego momentu w naszym życiu, którego nikt nie zna. I oczywiście nie uwolnimy się od śmierci, ale Bogu będzie chodzić o to, żebyśmy uwolnili się od lęku, od śmierci naszej czy innych. Po czwarte, jesteśmy przeznaczeni do wieczności, a więc śmierć jest przejściem do pełni. I po piąte, mamy napełniać świat wiecznością, nie uciekać od swojej codzienności.
Śmierć nie jest celem sama w sobie. Celem życia tutaj na ziemi twojego i mojego jest to, żeby twoja codzienność była okraszona wiecznością Boga. Spróbujmy dzisiaj rozważyć te treści w różnych momentach naszej codzienności, bo warto.